Łukasz, na początek porozmawiajmy o tym dzisiejszym starcie. Jak go ocenisz?
No troszkę tak nie do końca jestem zadowolony, ponieważ nie mam jeszcze takiej stabilizacji tych skoków.
106 metrów skoczył Dawid Jarząbek.
No jeden był lepszy.
Z numerem startowym 41 na belce startowej Krzysztof Biegun, Ludowy Zespół Sportowy Sokół Szczyt.
Nie ma takiej, można powiedzieć, swobody.
W pierwszej serii ocenianej skoczył 112,5 metra.
Jak przebiega ten twój powrót do skoków?
Jeszcze raz.
Jak przebiega twój powrót do skoków aktualnie?
Przygotowuję się sam do tego sezonu zimowego, no i chciałbym, aby w sezonie zimowym jak najlepiej się zaprezentować. No zobaczymy, jak to wyjdzie.
Jak wygląda to od kwestii finansowej? Masz jakieś wsparcie?
Tak, mam. Dzięki posłowi Janowi Dudzie mam firmę Globet, która mnie wspiera.
108,5 metra skoczył Krzysztof Biegun.
Gdyby nie oni, to bym nie wrócił do skoków narciarskich.
Z numerem 28 na belce startowej Paweł Wąsek,
Z jakim trenerem się przygotowujesz?
Jeszcze raz.
Z jakim trenerem się przygotowujesz?
Wiślańskie Stowarzyszenie Sportowe Wisła Wiśle.
Z Grzegorzem Miętusem.
W pierwszej serii ocenianej skoczył 117 metrów.
Tego lata udało Ci się też wystartować w Fiskapie. Jak oceniasz tamte zawody międzynarodowe po dłuższej przerwie?
No uważam, że pozytywnie. No 11 miejsce, jak dobrze pamiętam, tam byłem, to uważam, że pozytywnie. Jak na 2 lata przerwy, to trzeba potrenować, ustabilizować pewne elementy i myślę, że powinno być dobrze.
A Tomek Pil wciąż w serii finałowej 117 metrów. Najdłuższy odmiar 110 metrów skoczył Paweł Wąsek.
Jakie cele stawiasz sobie na zimę?
No, chciałbym, żeby chociaż startować w Pucharze Kontynentalnym, ale to też zależy, czy zostanę dopuszczony.
Z numerem 32 na belce startowej Dominik Kasperik, Ludowy Zespół Sportowy Sokół Szczyt.
A jeżeli wiadomo, już dobrze bym startował w Pucharze Kontynentalnym, no to wiadomo, chciałbym chociaż wystartować w poszczególnych zawodach Pucharze Świata.
W pierwszej serii ocenianej skoczył 121,5 metra. 117 metrów wciąż w serii finałowej Tomasz Klik,
No i tego właśnie życzymy, także dziękujemy.
Dziękuję.
Wiślańskie Stowarzyszenie.